No cześć Wam. <laughs> Nadeszła chwila, żeby sprawdzić elektrykę w tym naszym sprzęcie. Jedna lampa ożyła. Postojówki są. Kogut loto. Klaksonu nie ma. Migacze z przodu nie działają. Z tyłu działają. Jak patrzyłem. O, tu mu się mruga. Tu pozycji nie ma. Tam jest. Także prawie że sprawne. Także musimy tylko trochę ogarnąć. Zobaczymy jeszcze migacz w drugą stronę. No nie, nie działa z tej strony. O, tu działa. Także widzicie, zabytek posiada przeszło połowę świateł sprawnych. Trzeba będzie przejrzeć to wszystko. Trochę, no nie, elektrowstrząsy nie działają. Także no podświetlanie nawet tego działa. To jest do tego, do koguta. To jest nie wiem co. Zobaczymy długie. Czy działają? Coś tam działa z tamtej strony. No, także jak widzicie, Fortschritt ma prawie wszystkie oczy sprawne. Nie. I z tyłu migacze. Z przodu nie. Także no, trzeba będzie troszeczkę przejrzeć tą instalację i tyle. Pozdrawiam.